O, łza jednorożca? Aż tyle za zepsuty owoc? Tak bardzo ci zależy. A kto to jest?
Jakiś upadły elf.
Wygląda znajomo.
Po co tyle gadać? Możesz pozbyć się kataru dzięki temu.
To była moja łza jednorożca.
Trzeba było zdobyć tę figę, tak jak obiecałeś.
Hm.
O, teraz jest o wiele lepiej. Jak to możliwe, że upadły elf miał ze sobą łzę jednorożca?
Prawdopodobnie zwędził ze spaghetti topi.
Ze spaghetti topi? A jakiż jednorożec mógłby tam mieszkać?
Stać!
Nie słuchaj, jedź dalej.
Stać!
Witaj, przyjacielu. Zadowolony jesteś z połysku? Muszę powiedzieć, Dax, że ten wosk świetnie na ciebie działa. Bez dwóch zdań.
Błyszczy, bez dwóch zdań.
To ty!
<laughs> Ruszaj, Jaskierko!
Brać ich!
Ej, brzydale! Wyjście ma być otwarte, jasne?
Spokojnie.
Onchao! W samą porę!
Nie zwróciłem uwagi na ten zapach. Woń kwiatów? O, o, o.
Dzięki, Onchao, uratowałeś nas!
Jeszcze trochę? Ech, tak chyba będzie dobrze.
Chcę, żebyś kopał głębiej.
Serio? No cóż, ona tu rządzi. Ech, wysiłek mi nie zaszkodzi. Ech. No nie! Skąd wiedziałaś? Dziękuję.
Żegnaj, zgniła figo. Witaj, nowe sercowe drzewo. Mam nadzieję. <laughs> Onchao, teraz ty.